Cześć i cześć, z tej strony Kazok, witam was w pierwszym premierowym odcinku z Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Nie ukrywam, boję się odpalić grę, boję się, co to będzie, co się stanie przy moim ogrywaniu gry na wersji P S cztery F A T, ale chętnie sprawdzę fabułę i przejdę przez tą albo mordęgę, albo przyjemność razem z wami. Dobrze, tak więc już wybrałem naszą postać, stworzyłem i dodaję atrybuty, sobie dodałem i lecimy dalej. Dobra, dobra, zobaczmy, co tu możemy jeszcze stworzyć. Czy to już koniec? No, koniec, uff. A nie, jeszcze nie. A potwierdzić wszystko. Jesteśmy V, Punk, o wyglądzie takim jak na samym obrazku. I zobaczymy, kiedy nam gra wywali pierwszy raz. A oczywiście jak zwykle zachęcam was do obserwowania, lajkowania, subskrybowania kanału na YouTubie, Instagramie, gdziekolwiek możecie. Jak więc, jak, jak, tak jak wcześniej wspomniałem, ogrywam oczywiście grę, grę na P S cztery Fatce, która moj, swoje lata ma już chyba dobre za sobą, bo... Kurczę, ile już ja mam? sześć? sześć lat? No, chyba tak będzie. No, czytywanie nie będzie zbyt szybkie. <laughs> Miałem fajne rady, żeby odpalić grę lepiej na ustawieniach u nas. Zaraz, zanim zaczniemy, skończę. No, wyłączyć jakąś ziarnistość, rozmycie w ruchu i najlepiej zainstalować ją na P C z mocnymi, wiecie, parametrami. No ale cóż, no niestety nie posiadam, więc ogrywam na tym, co mam. Zobaczymy, czy będzie gra, czy jednak zwrot do sklepu. Idziemy. A ogrywamy z polskim dubbingiem. Pierwszy raz przejdę po polsku, a później chyba spróbuję po angielsku. Dla Keanu. Coś słychać?
Na znieczulenie.
Wow! Really?
Chwila bólu i po wszystkim. Zrób to.
Co tu jest?
Skurwysyn.
Wszystko w porządku, bracie?
Jakiś skurwiel próbował mnie okraść. Ustawiłem go.
Kto? Ktoś stąd?
U.
Czy ktokolwiek miejscowy próbowałby mnie okraść, Pepe?
Słuchaj, Vi, sprawę mam. Poważną.
Mów. A, kwadratem.
Mów, co tym razem?
Zobaczcie nogi.
Wiszę kasę Kirkowi. Jak do jutra nie oddam, to powiedział, że połamie mi nogi. Z nim nie ma żartów. Obstawiają go kartele.
Pożyczyłeś kasę od Kirka? Przecież to pierdolony lichwiarz, każdy w Heywood to wie.
Brat wyszedł z paki, musiałem go godnie przyjąć. Wiem, Vi. Dałem dupy.
Mhm.
Pogadam z Kirkiem. I wisisz mi zajebiście wielką przysługę.
No, pierwszy raz Night City. Okej.
To miły chłopak, tylko trochę niepoukładany.
Vi, ratujesz mi życie.
Okay.
Ma swoje demony. One nie dają mu spokoju.
<laughs>
Ale przekażę mu, że jest wam przykro.
Chyba, że to jest jakiś, wiecie, yy, super nowy wszczep, że nie potrzeba mieć łyt. <laughs> Łyt, przepraszam. Zobaczmy. Aha.
Nie, sucho jest. Nie, tego też nie mam. No nie wiem, może od Kolumbijczyków.
Okej, tutaj nie.
No, zgadamy się.
O, patrzcie, ma nogi. <laughs> Dobra, już.
Co tam słychać w wielkim świecie?
Nawet nie minęło dwóch minut, żeby się popsuło coś.
Gdzie reszta? Rozpakowujemy. Ostatnio brakowało dwóch butelek Cenzona. Niemożliwe.
Znaczy, uda się coś popsuć. Hmm. Zobaczmy, co się popsuje nam za niedługo.
Byłam dzisiaj w szpitalu. Javi ma połamane żebra. Na szczęście kula przeszła bokiem. Policyjna obława. Gonili handlarze narkotyków. On tam tylko stał. Stał, rozumiesz?
Już mi, myślałem, że już mi wywali grę.
Skurwysyny z N C P D strzelały do każdego w okolicy. Dostał za kolor skóry.
Cześć, Kirk, sprawę mam.
Mój syn nigdy nie sprzedawał.
Wi, to Pela. Nawijaj. Czego potrzebujesz?
Pepe
Cześć, sekundę. E, jak się <laughs> biega tutaj? E, sterowanie. Pokaż sterowanie, ustawienia.
Aha, nacisnąć sprint jest. Kurde.
Prosił, żebym z tobą porozmawiał.
A co? Ma moje pieniądze i wstydzi się oddać samemu? Powiedz mu, że nie gryzę. Jeszcze.
A ty co?
A Joe.
Ile jest ci dłużny?
Bardzo dużo. Dokładna kwota to tajemnica zawodowa.
Nie wiedziałem, że lichwiarze mają jakąś etykę zawodową.
<laughs> Patrz, kurwa, niespodzianka.
No, odpuśćmy.
Odpuść mu, co? Odda ci, tylko potrzebuje trochę czasu.
A co ja jestem? Instytucja charytatywna? Jak pożyczał, to wiedział, że ma oddać. Wiedział też, że będą procenty. Mam mu odpuścić, bo jest pizdą, która nie dotrzymuje zawartych umów?
Nie. Masz mu odpuścić, bo ja cię o to proszę.
Znasz mnie, jestem człowiekiem interesu. Powiedz mi, co ja będę z tego miał?
Hmm, może dłużny czy kłopoty? Kłopoty.
Wiesz, Kirk, zapominasz chyba czasami, że ty jednak nie jesteś stąd. Wpadasz do Heywood na gościnne występy, ale mieszkasz przecież w Pacyfice. A to daleko.
Co sugerujesz?
Sugeruję, żebyś się dobrze zastanowił, zanim wyciągniesz rękę po kogoś z miejscowych.
Hmm. Hmm. Może dogadamy się inaczej?
No zobaczmy, co tam jakieś autko.
No i?
Fura z okładki. Na razie są tylko cztery takie w Night City. Jednego ma dyrektor regionalny Rayfielda. Drugiego burmistrz Ryan. Trzeciego firma wynajmująca samochody.
A czwartego?
A czwartego niedługo będzie miał mój klient. Po tym jak go dla mnie zwiniesz.
Zobaczmy.
Zrobię to, a ty i Pepe jesteście kwita, okej?
No jasne. Wiesz, że ja dotrzymuję słowa. Układ jest prosty. Kradniesz dla mnie Rayfielda, a Pepe ma czyste konto. Tobie też odpalę działkę. Taki jestem miły. Mój człowiek Rick pracuje na parkingu w klubie Embers, gdzie stałym klientem jest facet, który jeździ Rayfieldem. Przyjeżdża w każdy piątek. Jak się pojawisz, to wyłączy kamery, podniesie patyk i droga wolna. Wchodzisz, zabierasz furę, wyjeżdżasz. Proste, nie?
Okej, bo dowiedzmy się.
Twój człowiek Rick.
Ufam mu jak bratu.
Okej.
Nie brzmi to jak dobry plan.
Nie? A jak brzmi?
Jakbyś szukał frajera.
To nie jest wystawka, Vi. Słyszałem, że masz głowę na karku i pomyślałem, że możemy razem zarobić.
Jak to, to jest właścicielem jeszcze.
Komu to trzeba ukraść?
Korpowi z Arasaki. Garniturowi, który rozrzuca hajs na lewo i prawo.
Jakieś nazwisko?
A skąd ja mam wiedzieć, jak ma na nazwisko? Wiem, że to jakiś ważny skośny i wiem, gdzie go można spotkać.
No dobra, to chyba lecimy.
Jak miałbym to zrobić? Chyba nie wydaje ci się, że wepchnę kawałek blachy pod listwę, a potem zepnę na krótko i gotowe. Takie samochody mają zabezpieczenia. I to dobre.
To cacko działa jak klucz, którego używają serwisanci Rayfielda. Otwiera zamki i obchodzi systemową weryfikację tożsamości.
Klucz, który otwiera wszystkie Rayfieldy w mieście? Kirk, chyba nawet ty w to nie wierzysz.
Magicy technologii w Kabuki nie takie rzeczy sprzedają spod lady. Trochę wiary, bracie. To co? Jesteśmy dogadani.
No, kurde.
Lepiej, żebyś dotrzymał słowa. Kirk.
Spokojnie, Vi. Jeszcze się na tym dorobisz. Zobaczysz. Jedź do Embers, Glen. Rick będzie czekał na ciebie w garażu. Dogadacie się. Powodzenia. Będziemy w kontakcie.
Czy jestem zdziwiony, czy nie mogę biegać, czy co jest?
Żadna różnica. Perales, Rhyme, ta sama
Ale on nie dostanie walki o pas.
Jest najlepszy w swojej wadze.
Dobra, wychodzimy.
No, położył Hernandeza, położył Smitha. Kano go porobi, zobaczycie.
Mogę powiedzieć, że załatwię sprawę?
Kano ma najlepszą prasę nóg. I pierdolnięcie też konkretne.
Ojejku, rwie jak przy chodzeniu.
No i jak, Vi?
Co jest?
Kirk da ci spokój i odpuści dług. Za to mnie wisisz zajebistą przysługę.
Vi, ratujesz mi życie, dosłownie.
Przegadamy to później, tak?
Dobra, idziemy stąd. Uuu, to nie będzie spacer po parku. Tu było, czekajcie, coś jeszcze miałem? Co jest? Lagi teraz mam? O Boże.
I co z tego? Jakie długi? Limonki nie widzę.
A, dobra, bieganie po prostu było wyłączone.
I cytryn brakuje. Są, są na pewno.
Albo chodzi...
Masz może papierosa?
Nie mam. Co, słaba noc?
Nawet nie mów. Jeszcze trochę i zabraknie mi na czynsz. Bo o czesnym dla dzieciaka to nawet nie myślę.
Nie kojarzę cię, znamy się?
Pytałam tylko, czy masz papierosa.
Tylko tyle? No i dobra.
Czekajcie. Że sprawdzę. W sterowaniu, czy mogę zmienić? Nie mogę zmienić.
Rzuć coś weteranowi. Cybernetyczny Bóg pożera swoje dzieci.
Odezwij się do ludzi w Santo Domingo. Niech będą gotowi.
Tak, padre.
Kogo ja widzę? Wi, kopę lat. Nie wiedziałem, że jesteś w okolicy.
Sebastian Ibarra. Nic się nie zmieniłeś.
Nikt już chyba nie mówi do mnie po imieniu. Odzwyczaiłem się.
Co u ciebie, padre?
To samo. W Heywood nigdy nic się nie zmienia. Opowiedz mi lepiej o sobie.
Kurde, zobaczmy, czy tutaj.
Znowu w domu.
Lecimy.
Wróciłem z Atlanty parę tygodni temu.
I widzę, że już zostałeś przywitany. Jak tam było?
Kiedyś ci opowiem. Teraz mam sprawę do załatwienia.
Chodź, opowiesz mi teraz. Podwieziemy cię. Markus, zbieramy się.
Okej, mogę wsiąść? A, otwiera mi. U, dziękuję.
To gdzie jedziemy?
Do Glen. Podrzuć mnie pod Embers.
Główne wejście?
Przejedź rampą na tyłach knajpy. Powiem ci, gdzie stanąć.
Markus, słyszałeś. Jak się odnajdujesz po powrocie? Masz już coś nagranego?
Niewiele się tu zmieniło przez ostatnie dwa lata.
Znasz Heywood. Ma mocne korzenie. I podlewa je wciąż ta sama krew. Opowiedz mi, co u ciebie.
Łapię się różnych rzeczy. To tu, to tam. Nic dużego. Ale radzę sobie. Dzięki za troskę.
Atlanta nie okazała się tym, czego się spodziewałeś, co?
No chyba nie.
Jak widać, wróciłem. Jakby tam było lepiej, to bym został.
Może wyjdzie ci to wszystko na dobre.
No ludzie chodzą niby.
Kurwa!
U.
Zatrzymaj samochód.
Co się dzieje?
Interesy. Masz broń?
Do mnie? Ej, bez przesady.
Sebastian Ibarra. Wygląda na to, że to mój szczęśliwy dzień.
Czego chcesz?
Załatwić nasze sprawy, raz a dobrze. Mam dla ciebie propozycję, tatuśku. Posłuchaj uważnie. Wypierdalasz z Vista del Rey, ściągasz swoich chłopaków z ulicy. Ja oddaję ci Glen i nie ma kosy. Możesz spać spokojnie. Widzisz, jaki jestem miły? No, tatuśku.
Jeszcze kurwa jedno słowo.
To nie twoja sprawa. Nie znam cię.
Wiesz co, ja ciebie też nie, a to znaczy, że chuja tu znaczysz i chuja możesz. No, coś jeszcze?
Wydaje mi się, że skończyliśmy tę rozmowę.
Uważaj, padre. Oglądaj się za siebie. Ty też, gnojku.
Markus, jedziemy.
Chyba będę strzelać.
Cieszę się, że nie zapomniałeś, skąd pochodzisz i jak się zachować. Mam tu wystarczająco wielu gówniarzy, którzy tracą rezon, kiedy widzą lufę pistoletu.
Kto to był?
Nikt ważny. Za tydzień już go nie będzie, ale pojawi się następny.
Groził ci.
Tak. I zostanie z tego rozliczony.
Podjedź tam. Aha. Zeskoczę stąd na dół.
Zanim wysiądziesz, proszę.
No, telefon.
Twój numer?
Przyda ci się. Może jeszcze razem popracujemy i przypomnisz sobie, jak to było parę lat temu.
Dzięki, padre. Czas na mnie.
Z Bogiem.
Aha, skróty. A, czekajcie. Zrobię szybkiego zapisu. A, szybki zapis. Ponoć radzą, żeby często zapisywać. Uuu. Automat. Skanować ludzi. Okej.
No kurwa.
Co?
Opóźnienia, pad chodzi jakby chciał. A, dobra. Odbiorę.
Wi, jak idzie?
Jestem na miejscu. Zaraz znajdę tego twojego człowieka.
Rick jest w porządku, zobaczysz. Ufam mu jak bratu.
Mhm, mówiłeś.
U, o! Myślałem, że tak się odpala światło.
Ja? W czym mogę pomóc?
Ty jesteś Rick?
Ja. Od Kirka?
Od Kirka.
Masz dwadzieścia minut. Kamery właśnie oślepły.
Kirk? Widzę ten samochód.
Działaj, chłopaku. Powodzenia.
No nie mogę biegać.
Spróbujmy tego twojego cudu techniki.
Czy to jest wina pada starego?
Jesteś człowiekiem słabej wiary. I co? Jesteśmy bogaci. Odpalaj tę furę i zadzwoń z drogi. Powiem ci, dokąd jechać.
O, wygląda na to, że pójdzie gładko.
Mm, nie mów tak nigdy. Hello. Uuu.
No jasne.
Wysiadaj. Wysiadaj. Wystarczy popisu. Wysiadaj.
<laughs>
Już.
Hej!
Co jest?
Oj, policja.
Nie ruszać się!
Policja, jesteście aresztowani!
Zostań na miejscu!
Ręce na widoku i powoli!
Na ziemię, kurwa, na ziemię!
Szybko.
Mój stary znajomy z dzielnicy, Jackie Welles. Niczego się nie nauczyłeś, nie?
No proszę. Detektyw Stintz. Dawno się nie widzieliśmy.
Inspektor Stevens.
Ech, jeden pies.
Awans.
Ciebie też kojarzę.
Tak?
No, wypluj to z siebie, czekam.
A ja ciebie nie.
Wyjechałeś szukać szczęścia w Atlancie. Widzę, że się nie znalazło. Zawsze mówiłem, że to jest właśnie los gnojów z Heywood. Rodzą się tutaj, tutaj żyją i tutaj zdechną. Jak widać, nie pomyliłem się.
Co, zatkało?
Wystarczy tego gadania. Co teraz?
A jak myślisz? Teraz idziecie siedzieć.
Daj spokój, Stintz, co? Zawiniesz nas na dołek, posiedzimy tam do rozprawy, narobimy gnoju. A i tak w najgorszym wypadku mm, przybiją nam parę miesięcy. Ale prędzej wypuszczą, bo mm, więzienia są przepełnione.
Oni próbowali mnie okraść? Kurwa, zwykłe śmiecie z ulicy?
Złapaliśmy ich, panie Fujioka. Właśnie ich zwijamy.
Szkoda mojego zachodu. Nie mam czasu na składanie durnych zeznań i zabawę w dochodzenie.
Co? Sugeruje pan, że mamy ich puścić?
Sugeruję wyrzucić te ścierwa. Do oceanu, w kajdankach i z połamanymi nogami.
Słyszeliście?
Mierda.
U i po nas. U. No to wiesz, że jednego ciosu będziesz mdleć, to raczej słabo będzie w tym Night City dla ciebie. Ale zobaczymy, jak to pójdzie wszystko. Kolejny ekran wczytywania.
Skurwysyn.
Szczerze mówiąc, to myślałem, że się z tego nie wywiniemy.
Ja też.
Ja też. Jak widać, Stintz jest jaki jest, ale honor jeszcze ma.
Myślisz, że to honor nas uratował?
Ta. I to, że jesteśmy z Heywood, tak jak on.
Gdyby nie ja, może udałoby ci się zwinąć tę furę.
Daj spokój, ta robota nie miała prawa się udać. Elektroniczne gówno spod lady w kabuki nie obchodzi alarmu takiego wozu. Raczej ściąga ci na kark policję. Powinienem to wiedzieć.
To może teraz po Bożemu. Jackie Wells.
Wi.
Czekaj, kojarzę cię. Bywasz w Kojocie.
No tak.
Właśnie w Kojocie dostałem zlecenie na kradzież tej fury. Od Kirka.
Pracujesz z tym skurwielem?
Pepe wisi mu kasy i nie ma jak oddać. Obiecałem, że się za nim stawię.
Dać się poniewierać takiej piździe jak Kirk?
Wiesz, co o nim mówią? Podobno jest obstawiony przez kartele.
Kartele? Znam ludzi z karteli i gwarantuję ci, że żaden z nich nawet nie słyszał o Kirku. Kirk się musi nauczyć, że nie wyciąga się rąk po ludzi z Heywood. Wstawaj! Chodźmy na obiad.
Obiad?
Moja mama robi najlepsze chili. Zobaczysz. Mam dobre przeczucia.
Co do czego?
Do nas. Mamy świetną chemię. Ruszaj się. Umieram z głodu.
Masz rację. Chodźmy.
No i znowu wczytywanie. Uuu, patrzcie, dwadzieścia pięć minut chyba z gry i jeszcze się nie zacięło. Tfu, tfu, tfu. <laughs> Żeby nie zapeszać. Na razie powiem tak, poza spadkiem klatek, to takie bugi z ucinaniem czegoś albo to nie jest dla mnie jakoś zbyt wielkim problemem.
Dzień dobry, Night City.
Póki co.
Przy mikrofonie Stanley. Przed nami kolejny dzień w mieście snów. Kocham Night City, jak kocha się matkę, która oddała cię do bidula.
Eee... A.
A teraz zaczepia cię na ulicy i pyta, czy masz może papierosa? Każdego dnia przyjeżdża tutaj stu nowych frajerów. Do końca roku przeżyje połowa. Jeżeli to będzie dobry rok. Po co frajerzy przyjeżdżają do Night City? Chcą zostać ulicznymi samurajami, być jak Morgan Blackhand czy Weyland Boa Boa. Duże ryzyko i duże zdobycze, dziecino. Tak mówią w Afterlife. W pierwszej lidze jesteś krótko, bo jak szybko żyjesz, to szybko się spalasz. Najczęściej jednak po prostu dostajesz kulę w łeb. Wiecie, gdzie jest najwięcej legend? Na cmentarzach. Nie liczy się, skąd przychodzisz. Liczy się, w jaki sposób idziesz. Night City. Miasto snów.
No dobra, czyli jakby tutaj przeszliśmy całą historię od momentu poznania do chwili obecnej.
Dziewczyna powinna być w tym budynku. A razem z nią banda skurwysynów, która ją porwała.
Pół roku.
Dlatego uszy i oczy otwarte. A właśnie, mam coś dla ciebie. To drzazga treningowa Militechu.
A czekajcie sekundę raz. Powiem wam tak, to jest chyba moment, żeby zakończyć ten odcinek. Pierwszy odcinek bez buga, takiego wywalającego z gry. Jest dobrze. Tak więc, jeśli odcinek wam się podobał i macie ochotę na więcej, zachęcam was do zostawienia lajka, komentarza i subskrybowania kanału. A na razie to wszystko i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć i czołem, trzymajcie się.